Ostatnimi czasy w kontekście topowych myszek e-sportowych padało w sumie tylko jedno pytanie. Logitech czy Razer? No właśnie, czy nowy Razer V trzy Pro okaże się być lepszy niż Logitech G Pro Superlight dwa? Zaczynamy. Moi drodzy, jakiś czas temu dotarła do mnie paczka od Razera, w której otrzymałem do testów Vipera V trzy Pro. Testów, które oczywiście wykonałem z największą przyjemnością i postanowiłem nie dawać Wam tego produktu zaraz po jego premierze i nie dawać jego recenzji zaraz po premierze takiej suchej, w której wynikałoby tylko wszystko tak jak jest na papierze. Postanowiłem tę myszkę gruntownie przetestować i ta myszka spędziła na biurku, na moim biurku ładnych parę tygodni, no i faktycznie mogę powiedzieć, że jest to produkt solidny. I jest to produkt naprawdę topowy. Ale na czym jego topowość polega? Już za moment. Otwórzmy najpierw tę myszkę i sprawdźmy, co jest w środku. A w środku znajdziemy oczywiście samego gryzonia, bardzo ładnie estetycznie zapakowanego. Tutaj oczywiście plus dla Razera, jako no, tego topowego producenta peryferiów, yy, że faktycznie zapakowanie jest bardzo atrakcyjne. Mamy oczywiście dongla do łączności, no łączności oczywiście bardzo szybkiej. Yy, mamy oczywiście przewód, oczywiście w oplocie, nie mogło być inaczej. Bardzo ładnie estetycznie e, zapakowany, schowany, no i te piękne zielone akcenty w samym porcie U S B, które oczywiście na samym starcie sugerują nam, jakiego producenta e, używamy peryferia. E, no i mamy jeszcze tejpy. Moi drodzy, to są tejpy, których ja osobiście na myszkę nie przyklejałem. Nie są one dla mnie potrzebne, chociaż wiem, że wielu graczy z takich tejpów e, korzysta. E, są to tejpy wysokiej jakości, to już mogę Wam na starcie powiedzieć, bardzo fajne, z bardzo ciekawą i głęboką przede wszystkim strukturą, która zapobiega temu, żeby faktycznie nasza dłoń z takiej myszki się ześlizgiwała, bądź e, mielibyśmy mieć mniejszą kontrolę nad taką myszką. Tejpy naprawdę na plus. Oczywiście wlepka i oczywiście instrukcja obsługi. Omówmy sobie delikatnie design, kształt i wygląd tej myszki. Moi drodzy, chociaż na pierwszy rzut oka można byłoby powiedzieć z delikatnym przekąsem, że przecież nie ma tutaj o czym opowiadać. Jest to bardzo klasyczny design, wręcz nawet można byłoby powiedzieć, że delikatnie toporny i bardzo już opatrzony wszystkim graczom. No i faktycznie trudno wybronić Razera przed taką opinią. Mamy tutaj oczywiście klasyczny kształt myszy, bardzo ergonomiczny, nawet pokusiłbym się o delikatne stwierdzenie, że jest to mysz dwuręczna, bo leworęczni też sobie z taką myszką powinni poradzić. Natomiast sama myszka w dłoni leży perfekcyjnie i uwielbiam jej kształt, uwielbiam to, że jest delikatnie bardziej wybrzuszona i delikatnie wyższa niż Logitech G Pro Superlight dwa.
I uwielbiam to, że w mojej dłoni faktycznie ona leży wyśmienicie. Uważam, że jest to myszka, która będzie leżeć bardzo dobrze w dłoni zarówno mniejszej, jak i większej. A więc ergonomia jak najbardziej na plus. Czy na plus jest również design? No oczywiście ta myszka swoim wyglądem nie zachwyca, chociaż ja ostatnimi czasy bardzo mocno kieruję się w stronę minimalizmu na moim biurku. E, oczywiście nie mówię tutaj o dziesiątkach talerzy i kubków, które na nim spoczywają, a raczej o peryferiach, które faktycznie nie muszą się aż tak świecić, nie muszą być spektakularne i bardzo designerskie. Ważne jest dla mnie przede wszystkim funkcjonowanie. No i do tego funkcjonowania, funkcjonowania przechodzimy, bo tutaj jest naprawdę o czym mówić. A zaczniemy sobie od switchy, switchy trzeciej generacji, switchy optycznych, które w tej myszy się znajdują. I muszę przyznać, że praca tych switchy jest naprawdę perfekcyjna. Nie ma tutaj mowy o żadnym zacięciu, żadnym opóźnieniu, nie ma mowy o żadnym delayu. To jest naprawdę czysta przyjemność i ta myszka sprawia, że w grach zyskujecie realną i odczuwalną przewagę. Realną i odczuwalną przede wszystkim przewagę otrzymujecie również dzięki sensorowi, który został w tej myszce zastosowany. Jest to Razer Focus Pro drugiej generacji, drugiej odsłony. Sensor, który jest absolutnie topowy i nie możemy tutaj powiedzieć o żadnym, y, żadnym zacinaniu, y, żadnym dyskomforcie, opóźnieniu. Nie ma tutaj absolutnie do czego się przyczepić i ja jestem niestety już zdania takiego, że ja nie zauważam już różnicy pomiędzy tymi topowymi sensorami. One już doszły do takiej perfekcji. Może gdybym był graczem na najwyższym światowym poziomie, to mógłbym ewentualnie szukać jakichś negatywów tego sensora, ale na chwilę obecną, jak ja, na chwilę obecną jako bardziej casualowy gracz tytułów e-sportowych, no niestety, a na, właściwie stety, nie mogę się absolutnie tutaj do czegokolwiek przyczepić, jeżeli chodzi o pracę sensora. Można się natomiast przyczepić, a przynajmniej mam wrażenie, że pewna grupa graczy przyczepi się do tego, że ta myszka waży pięćdziesiąt cztery gramy i uważam, że jest to naprawdę skrajnie niska waga myszy. Waga, która jest w ręce praktycznie nieodczuwalna, a już na pewno nie jest odczuwalna na podkładce. Ta myszka porusza się po niej naprawdę perfekcyjnie. Natomiast zdaję sobie sprawę, że na rynku istnieją już myszki lżejsze, które teoretycznie mogłyby być szybsze na podkładce i tak dalej, i tak dalej. Natomiast uważam, że Razer zrobił krok w dobrą stronę i prawdopodobnie zastosował tutaj po prostu akumulator, który ma większą pojemność, przez to też waga tej myszy będzie delikatnie większa. No właśnie, czas pracy Na baterii. Moi drodzy, producent deklaruje, Razer deklaruje, że mamy tutaj do dziewięćdziesięciu pięciu godzin czasu pracy na jednym cyklu ładowania. I muszę przyznać, że jest to naprawdę bardzo wiarygodna i bardzo prawdopodobna wartość, ponieważ ja tą myszkę ostatni raz ładowałem dziesięć dni temu i aktualnie jej poziom baterii wynosi pięć procent, więc jeszcze mógłbym tam, podejrzewam, jeden dzień delikatnie na, na kompie jej poużywać. Czas pracy na baterii w tej myszce jest absolutnie fantastyczny. Mam wrażenie, że można faktycznie ją szybko podpiąć. Ona bardzo szybko się też ładuje i można o niej na wiele dni zapomnieć i zapomnieć o tym, że w ogóle taki proces jak ładowanie jest w tej myszce wymagany. No i zaznaczmy sobie jedno, że ten czas pracy na baterii, który ja testowałem przez ostatnie dziesięć dni, był podczas ustawień tej myszy w kontaktowaniu z komputerem na poziomie tysiąca herców. To już jest taka bardzo standardowa wartość, a przynajmniej w tych nieco lepszych myszkach, że faktycznie myszka z komputerem kontaktuje się na częstotliwości tysiąca herców. Natomiast w Razerze V trzy Pro to, to kontaktowanie możemy ustawić na poziomie ośmiu tysięcy herców. No i faktycznie wtedy bateria zjeżdża znacząco szybciej, natomiast, natomiast oczywiście nie jest to taki czas, że będziemy musieli ładować tą myszkę co dwa dni. Zdecydowanie ten czas pracy na baterii jest dłuższy i faktycznie to taktowanie na poziomie ośmiu tysięcy można ustawić, ale musimy się liczyć z tym, że ten czas na baterii delikatnie nam się skróci. Moi drodzy, podsumowując, jak ta myszka sprawowała się przez ostatnie dwieście czterdzieści godzin użytkowania? Muszę przyznać, że jest to po prostu fenomenalne narzędzie dla graczy ze znakomitym sensorem zapewniającym bardzo płynne i szybkie ruchy, no i z bardzo satysfakcjonującym czasem działania pracy na baterii. Niestety ma ona jeden mankament, który mam wrażenie, że może być rozwiązany softowo i mam wrażenie, że Razer już całkiem niedługo wypuści jakąś łatkę. Tym mankamentem jest czas wybudzania tej myszki. Niestety spotkałem się z delikatnym problemem, że w momencie, kiedy ta myszka przechodziła w stan uśpienia, który oczywiście możemy sobie ustawić w, w samym oprogramowaniu, to niestety jej wybudzanie było dość skomplikowane, ponieważ czasami wybudzała się faktycznie po jednym kliknięciu, a czasami tych klików musiało być naprawdę całkiem sporo, do tego stopnia, że zastanawiałem się, czy ta myszka po prostu się nie, rozła- nie rozładowała. Mam natomiast wrażenie, że Razer V trzy Pro to tak jak Logitech G Pro Superlight dwa, produkt dedykowany dla ścisłej topki e-sportowców. Uważam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent graczy nie będzie w stanie wykorzystać potencjału tej myszki. Ja jestem wśród grona tych graczy Ja również nie jestem w stanie wykorzystać potencjału tej myszki. Zdecydowanie moje umiejętności są po prostu niewystarczające. No i uważam, że mój czas reakcji jest po prostu niewystarczający, żeby zauważyć ewentualne mankamenty. Czy to oznacza, że nie warto kupować tej myszki, jeżeli nie jesteście w ścisłej topce e-sportowców? Absolutnie nic z tych rzeczy. To będzie myszka idealna, myszka, w której nie zauważycie po prostu żadnych mankamentów. Natomiast jeżeli jesteś profesjonalnym graczem albo do takiego aspirujesz i szukasz czegoś, co da tobie realną przewagę w rozgrywce, to zdecydowanie Razer V trzy Pro jest myszką dla ciebie, ponieważ ta myszka stanowi przewagę w grach. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Jeżeli recenzja Wam się podobała, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych, no i oczywiście komentarze są Wasze. Czy zdecydowalibyście się na Razera? Piszcie. A ja się na dzisiaj żegnam. Trzymajcie się, cześć!